Jedziesz? To chyba tutaj.
Chyba tak, czwórka, czwórka, tak.
Zmęczona?
Nie, no coś, tylko mogłeś powiedzieć, że będziemy jeździć rowerami, to założyłem inne buty.
Inne buty, masz idealne buty na rower. Ładnie wyglądasz.
Mówisz, no dobrze.
Witamy w akcji stylizacji numer 16, czyli w programie dwójki miesięcznika Claudio, w którym pod nieobecność kobiety zmieniamy jej jedno pomieszczenie.
Tak, tym razem pokój dziecięcy.
Dziecięcy. Oj, to będzie bardzo ciekawa akcja stylizacja. Ciekawe, czy wyjdzie tak przyjemnie jak poprzednia. Niespodzianka! Witamy w programie Akcja Stylizacja.
Tak?
Niespodzianka urodzinowa.
Jezu. No a ja ci chciałam dupę strzepać.
Trzymajcie mocno kciuki, by wszystko się udało, bo cała akcja stylizacja jest wielką niespodzianką Igora. Miejmy nadzieję, że go zastaniemy. Dzwonimy.
125 z tego co pamiętam.
Halo? Dzień dobry, my do Igora.
Tak, dzień dobry, zapraszam.
A nie chce pan wiedzieć, kto to? To dobrze, że taka gościnna brama. To jest ten pokój, tak?
Tak jest, to jest ten pokój, co ma być.
Czyli taka teraz graciarnia maluteńka.
Jaka graciarnia, zobacz ile tu pamiątek.
Dokładnie tak.
Uch, i tu będziemy robili pokój dziecięcy.
Pokój dziecięcy dla mojej córeczki.
30 dolców, 30 dolców, zdjęcie z Ewą, 30 bucks, 30 bucks, are you interested?
Dokładnie stąd to się wzięło. Z Turcji przywiezione z Istambułu.
Pięknie. A to są z jednego miejsca, czy zbieracie, zbieracie?
Nie, jest kolekcja zbierana przez moich dziadków, którzy większość swojego życia spędzili podróżując po całym świecie.
Oczywiście zajmiemy się tymi przedmiotami, ale przede wszystkim zajmujemy się pokojem i robimy tu akcję stylizację. Gdzie jest żona, bo dla niej niespodzianka.
Żona jest w augustowskich lasach, wypoczywa z córką nad jeziorem.
Też szuka pamiątek.
Oczywiście, no. Kontynuujemy tradycję.
Córeczka jest w jakim wieku?
6 miesięcy ma.
A.
Jest akurat czas, żeby ją wynieść z naszego pokoju, żeby żona mogła spokojnie sobie spać.
Może coś się udało dowiedzieć, w jakich kolorach żona widziałaby ten pokoik.
Znaczy żony ulubione kolory to jest fiolety, róże, czerwone. No jako że dla dziecka to na pewno coś właśnie w kierunku takiego lila, róż.
Mhm. Dobrze, czyli na pewno łóżeczko, na pewno możliwość zagospodarowania zabawek, ubranek. Tutaj widzę dużą szafę.
Szafa będzie potrzebna.
To tak naprawdę ja wiem wszystko.
Dwie kobiety w domu, musi być duża szafa.
No nie, no to szafa koniecznie, koniecznie.
No, koniecznie. Jesteś gotowy na to, co przez 3 dni będzie się działo?
Nie wiem.
<laughs> No, wydaje się gotowy, dobrze. Tak. To teraz my musimy się rozejrzeć troszkę po pokoju.
Dobrze, to ja was zostawiam i idę do pracy.
Fajnie.
Idealnie. Witam serdecznie w akcji stylizacji. Zapraszam na odcinek.
Ewa, rzeczywiście, mamy tutaj niestandardową akcję stylizację.
Tak, tak, zawsze salony, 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 jadalnie.
No właśnie, może jakiś niestandardowy akcent tutaj.
I musimy kupować tapety w misie, baloniki, tak, tam, tak, dokładnie.
No tak, w baloniki, tak, w serduszka.
Możemy potraktować fototapetą, tutaj z elementem roślinnym, kwiatowym. Jeśli to byłby chłopiec, nawet chociażby zwierzęcym.
Zwierzęcym. <laughs> I potem nie będzie wstyd, że mam misia na ścianie przez 18 lat.
<laughs> Dużo kolorów. Mhm. A fajnie jak przy łóżeczku dużo się dzieje, dziecko fajnie reaguje, rozwija się, także to jest dobry pomysł kwiatowy.
Słyszałaś?
Chłopaki, chłopaki.
Ekipa chyba.
Słuchajcie, to jest nasz pokój do zrobienia. Na dzień dobry wynosimy wszystko.
Czy chcecie coś kupić ode mnie teraz przed remontem?
Czapkę.
Czapkę nie ma. To jest air conditioner, klimatyzacja, 30 dolców dla ciebie, 25.
Ty drogo liczysz. Ile? Ile?
25. Może być?
Drogo.
Kupujesz?
Trzy dam.
Drapka, szanowni państwo, 30 dolców, 30 bucks, promotion. We appreciate your business.
A co tak? A co tak 30 dolców?
Doceniamy twój biznes.
Czemu tylko wszystko na 30 dolców?
Special price only for you.
Ale jakiś upust będzie?
Będzie?
Będzie.
Dostaniesz również długopis.
Tanio.
60 dolców, just for you, tylko dla ciebie.
Dobra.
Darku, co robisz?
Moczę ścianę.
A dlaczego?
No, sprawdzam, czy po prostu stara farba się trzyma dokładnie podłoża. Jeżeli się nie trzyma, po 3 minutach powinno farba puchnąć i wtedy trzeba będzie skrobać ją.
I co wtedy robimy? Aha, skrobiemy i co dalej?
Gruntujemy. A jeżeli nie będzie puchnąć, czyli od razu podłoże się nadaje do szpachlowania.
Rozumiem, czyli skrobiemy, gruntujemy i malujemy.
Oczywiście.
Chyba że wszystko będzie ok. Czyli nie jest tak źle.
Nie trzeba.
Ja biegnę na zakupy, mam dużo rzeczy do zrobienia.
Dobra, na razie.
Do pokoju dziecięcego polecam meble Ringo. Są to meble bardzo nowoczesne. Białe lakierowane fronty bardzo ładnie rozświetlą wnętrze. Dodatkowe elementy w postaci okrągłych uchwytów i nóżek nadają lekkości tym meblom. Na pewno każde dziecko będzie chciało mieć je w swoim pokoju.
Do tego odcinka zaproponowaliśmy drewnianą podłogę w stylu skandynawskim, czyli chłodnym. Podłoga ta kontrastuje ze słodką, cukierkową kolorystyką dodatków i ścian, jak również z dywanem. Jego bardzo kolorowy wzór z pewnością pobudzi wyobraźnię dziecka.
Słuchajcie, robimy pokój dla Helenki. Wiecie, prawda?
No, oczywiście.
Znacie, oczywiście, dobrze.
<laughs> Znamy historię.
Na razie nie możemy wiele o niej powiedzieć, poza tym, że jest humorzasta. Ja na przykład, kiedy byłem młodym człowiekiem, to nie miałem takiego pokoju, ale zawsze chciałem i miałem w głowie jakiś obraz tego, jak powinien wyglądać. Wy mieliście też takie jakieś pomysły, plany?
No, mieliśmy dużo planów. Zmienialiśmy te pokoje. Mieliśmy to szczęście, że każdy miał swój, więc mogliśmy sobie wymyślać, co żeśmy chcieli.
Czyli co, marzyłaś o łóżku z baldachimem?
Kiedyś tak, niestety to konstrukcyjnie nam nie wypaliło.
A ty?
Ja?
Łóżko w kształcie samochodu?
Nie, ja zawsze chciałem mieć wojskowo, ścianę moro, jakiś hamak rozłożyć.
Nie.
Długo, długo miałam taki dywan w jakieś średniowieczne miasto i tam się rozgrywały różne zabawy.
Miałem biurko po ojcu stare, całe obklejone naklejkami ze Star Treka.
<laughs> Żadnego plakatu nigdy nie powiesiłeś na ścianie?
Nie, tylko ostatnio, jak?
Teraz masz plakat.
No teraz to, no tak.
Tokio Hotel.
Zawsze. Mój ukochany zespół.
<laughs>
O, Ewa idzie. Cześć, Ewa! Dobrze, że jesteś.
Cześć! Uważaj, bo wypadniesz!
Pomóc ci?
Koniecznie!
O, Ewka, jaki wybraliśmy ładny kolor farby. Różyk dla Heleny.
Bardzo, bardzo ładny, bardzo delikatny. A nie wiem, czy wiesz, jest to farba ekologiczna Essence. Po pierwsze, nie zawiera lotnych związków organicznych, nie wydziela przykrego zapachu i nie musimy wietrzyć.
Właśnie nie wydziela zapachu. No.
Także to jest bardzo fajna sprawa, tym bardziej do pokoi dziecięcych. Nie musimy wynosić się.
Super. Helena się ucieszy. I ładna jeszcze jest przy okazji.
Dokładnie. No dobrze, słuchaj, nie przeszkadzamy ci.
To malujemy.
A coś mogę już zrobić tym pędzelkiem?
Nie, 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 tak, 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 pomaluj sobie wąsy.
Bohaterowie naszego odcinka, jak też wielu rodziców w całej Polsce, bardzo dbają o zdrowie swoich maluchów. W związku z tym do pomalowania właśnie pokoju dziecięcego zastosowaliśmy farbę z linii Para Essence. Farba ta nie zawiera absolutnie żadnych składników szkodliwych środowisku, a także posiada właściwości antyalergiczne. Dodatkowym atutem tej farby jest stopień połysku skorupki jajka. Farba w tym stopniu połysku pozwala usunąć wszystkie trudne zabrudzenia, które dzieci potrafią pozostawić na ścianach.
Jest podłoga, jest.
Nożykiem?
Listwy są. 4.
Dajcie, tak. O, długie te listwy.
Ale co, czemu bierzesz najlżejsze?
Bo to jest najważniejsze i to musi być pod odpowiednią opieką. To jest wszystko na jedną podłogę na pewno?
No.
Dużo.
Co tam macie?
Dzisiaj przywieźliśmy drzwi, tak, na których można na przykład malować kredą.
Do pokoju dziecięcego, tak? Dobrze. I już coś porysowaliście?
Nie, nie.
No mam nadzieję. <laughs> A pokażę cię.
I można na te drzwi przyklejać magnesiki różne.
Fajna sprawa. Och, to jest to.
Proszę bardzo.